Witam serdecznie. W tym sezonie wprowadziłem kilka modyfikacji dla swojego basenu. Mam nadzieję, że ułatwią one eksploatację i poprawią komfort użytkowania. Najbardziej znaczącą zmianą był montaż skimmera bocznego zewnętrznego do boku basenu. Szczegóły z montażu możecie zobaczyć, klikając na link w prawym górnym rogu ekranu. Do skimmera zamontowałem zawór trójdrogowy. Jedno odejście będzie do dyszy ssącej. Wyciąłem takie kółko z winylu, które przykleję na boku basenu, ponieważ będę montował dodatkową dyszę ssącą. Przy tej nowej dyszy ssącej, którą zamontowałem w boku basenu, zakręcę adapter z uszczelką, z uwagi na to, że nie będę tu zakładał zaworu, ponieważ jest przy tym nowym zaworze trójdrogowym. Po lewej stronie dysza ssąca połączona z zaworem trójdrogowym przy skimmerze. Drugi zawór trójdrogowy będzie do dwóch dysz wlotowych napowietrzających. Muszę teraz skleić te końcówki. Trójnik zrobiłem ze złączek 50, tak aby nie ograniczać przepływu wody. W tym roku, z uwagi na to, że założyłem skimmer i dorobiłem wlot dyszy ssącej, założę dwie dysze napowietrzające. Na pewno poprawi to krążenie wody w basenie i natlenienie wody basenowej. Zawór 3D ma tutaj gwinty wewnętrzne 1 1/2 cala. Założyłem tutaj nypel 1 1/2 na 2 cale, tak aby przejść na wąż oryginalny basenowy Bestwaya czy Intexa. I tutaj również to samo, tak aby montaż był węży łatwiejszy, bo na zaciski, na opaski to zawsze jest trudniej, a takie połączenie to jest szybkie i łatwe. Natomiast tutaj u góry zastosowałem taki adapter przejściówkę również na gwint dwucalowy, tak aby pasował do oryginalnego zaworu basenowego Bestwaya. To odejście wykorzystuję do zasilenia fontanny basenowej. W tej chwili na tym boku basenu mam dwie dysze napowietrzające i fontannę basenową.
W tym roku zmodyfikowałem element narożny. Oryginalnie on jest w kształcie litery L. Ja zrobiłem taką jakby literę T i na tym wystającym elemencie zawieszę rolkę do zwijania folii solarnej. Po przerobieniu tego narożnika cały zwijak stoi teraz poza krawędzią basenu i względem poprzedniego położenia to jest około 45 cm, ponieważ wcześniej zwijak stał tutaj w tym miejscu, dlatego że ta część jest ruchoma, gdy korzysta się z basenu, więc tutaj oczywiście nie mógł być przykręcony, musiał być tutaj na tej części stałej podpory. Posadowienie zwijaka poza krawędzią basenu ma bardzo praktyczne znaczenie, ponieważ w tej chwili przy nawijaniu folii wszelkie nieczystości, które są zgromadzone na folii, lecą bezpośrednio poza krawędź basenu, a poprzednio trafiały wprost do basenu. Dobrze to widać właśnie z tej strony. Tak wygląda zwinięta rolka folii solarnej. Widać, że w całości jest poza krawędzią basenu. A tak wyglądało to poprzednio, więc różnica jest duża. Zwracam uwagę, że poprzednio przy zwijaniu folii wszelkie nieczystości, które były na folii solarnej, leciały wprost do basenu. Teraz ten problem jest wyeliminowany. Niestety trafiła mi się folia solarna krzywo zszyta i nie leży płasko równo na wodzie, tylko tak troszeczkę się marszczy i nieco utrudnia to również zwijanie folii na zwijak.